To jest super.
Ale jeszcze dodam, że wielkich rzeczy solo się nie da zrobić, więc to, że jest ze mną Ginold, to razem tworzymy jedność i dzięki temu jesteśmy tutaj wszyscy razem.
Oklaski, oklaski, pięknie powiedziane, dlatego chcemy was też inspirować do tego, żeby łączyć siły, żeby robić rzeczy legendarne razem. Ale Ginold, nie wiem, czy wiecie, dzisiaj miał swego rodzaju jeden debiut, a potem będzie, można powiedzieć, miał kolejny. Bo być może ktoś z państwa nie wie, że dzisiaj rano mieliśmy razem z Tomkiem, razem z Adamem Waczyńskim, Przemkiem Zamojskim i właśnie Ginoldem w roli trenerów, mieliśmy kamp dla dzieciaków. I to był twój debiut w roli trenera, ale później dzisiaj w trakcie tego eventu masz pojedynek 1 na 1.
To debiut nie będzie, bo już pojedynków 1 na 1 troszeczkę miałem. Między innymi z tym oto jego mościem. Powiesz, ile razy ze mną wygrałeś?
0.
Uuu, także wiesz.